Systemy płac. Drodzy uczniowie, dziś skupimy się na fascynującym aspekcie rynku finansowego, jakim są systemy płac. To temat, który dotyka każdego, kto planuje w przyszłości pracować niezależnie od wybranej branży. W świecie finansów, podobnie jak w innych sektorach, istnieje kilka różnych systemów wynagradzania, które mają bezpośredni wpływ na motywację pracowników, ich wydajność oraz ogólną satysfakcję z pracy. Na początek omówimy system płac stałych, który jest najbardziej tradycyjnym modelem wynagrodzenia. W tym systemie pracownik otrzymuje ustaloną miesięczną pensję, niezależnie od wyników pracy. Jest to rozwiązanie przewidywalne i stabilne, które zapewnia pracownikom poczucie bezpieczeństwa finansowego. W branży finansowej, gdzie obowiązują precyzyjne regulacje i wymogi, płace stałe są często stosowane na różnych szczeblach od stanowisk początkowych do średniego szczebla zarządzania. Kolejny system to płace zmienne, które zależą od wyników pracy indywidualnej lub zespołu. W finansach, szczególnie na stanowiskach sprzedażowych lub w pracy doradców finansowych, wynagrodzenie często składa się z podstawy oraz prowizji za osiągnięte rezultaty. Jest to system, który może skutecznie motywować do wydajniejszej pracy, choć wiąże się również z większą niepewnością dochodów. Oprócz wynagrodzenia stałego i zmiennego istnieje także system premiowy, który może być stosowany jako dodatek do obu poprzednich systemów. Premie są zazwyczaj wypłacane po osiągnięciu określonych celów finansowych lub wydajnościowych i mogą mieć formę jednorazowych wypłat, udziału w zyskach czy opcji na akcje firmy. Warto również wspomnieć o systemach wynagrodzeń nietypowych, takich jak systemy udziałowe, gdzie pracownicy otrzymują akcje firmy jako część wynagrodzenia, co wzmacnia ich związek z firmą, motywuje do długoterminowego myślenia o jej rozwoju. W sektorze finansowym, gdzie wyniki pracy mają bezpośredni wpływ na wyniki finansowe firmy, takie rozwiązania mogą być szczególnie efektywne. Nie możemy także pominąć systemów barterowych, które są rzadsze, ale czasem stosowane w startupach lub mniejszych przedsiębiorstwach finansowych, gdzie zamiast pieniędzy oferuje się wymianę usług lub towarów. Ważne jest, aby każdy z Was zastanowił się, który system płacowy najbardziej odpowiada Waszym oczekiwaniom i celom zawodowym. Czy wolicie stabilność i przewidywalność wynagrodzenia, czy też jesteście gotowi na większe ryzyko w zamian za potencjalnie wyższe dochody. Zrozumienie systemów płacowych pozwoli Wam nie tylko lepiej negocjować warunki pracy, ale również wybrać ścieżkę kariery, która będzie dla Was najbardziej satysfakcjonująca w dynamicznym świecie finansów. Mam nadzieję, że ten wykład rozjaśnił Wam kwestię systemów wynagradzania i pomoże w przyszłości w wyborze najlepszego dla siebie miejsca w sektorze finansowym. Dziękuję za uwagę i życzę mądrych wyborów zawodowych.